Wymyślona i stworzona przez Michała Perla pływacka grupa Winter Swimmers swój sezon na morsowanie rozpoczęła już trzydziestego października i chociaż wielokrotny mistrz oraz rekordzista świata w pływaniu zimowym nie zawsze może je poprowadzić, chętnych na lodowatą kąpiel w wodach Jeziora Zegrzyńskiego zazwyczaj jest pod dostatkiem.
Początek sezonu jest takie na miękko wchodzenie w ten, w tą właśnie, w te, w te wychodzenie ze strefy komfortu, także było, było bardzo miło i sympatycznie i co tydzień jest coraz zimniej i już potem woda spadła do dziesięciu stopni, do czterech stopni kolejny tydzień. Następne morsowanie już było już przy temperaturze poniżej czterech stopni, woda jeden i dwie dziesiąte stopnia, tydzień temu cztery dziesiąte stopnia woda, a dzisiaj zaraz będziemy pewnie mierzyli tą temperaturę, jest bliska zeru, ponieważ, e, ponieważ już jest Zalew Zegrzyński zamarznięty.
Dla każdego zaprawionego morsa to oczywiście żaden problem. Dochodzi jednak wtedy konieczność wyrąbania przerębla, aby uczestnicy kąpieli mieli gdzie wejść do wody. Czasem w czerpaniu frajdy ze wspólnego morsowania przeszkadza też silny, przenikliwy wiatr. Sama niska temperatura jest natomiast pływakom niestraszna. Za każdym razem muszą oni jednak odpowiednio się do takiej naturalnej krioterapii przygotować.
Najpierw jest rozgrzewka taka na lądzie, która jest poprzedzona każdym morsowaniem. Potem przy muzyczce też ćwiczymy wszyscy razem. No i razem wchodzimy, oczywiście każdy indywidualnie, ile każdy może tolerować tą, tą strefę wychodzenia z, tego, z tej strefy komfortu, te, te, tego zimna. Nie, niektórzy dwie, trzy minutki, niektórzy trochę dłużej, nawet do dziesięciu minut.
Bez względu na spędzony w lodowatej wodzie czas, korzyści dla zdrowia są, jak twierdzą miłośnicy tej formy rekreacji, bezsporne. Bodaj najważniejszą z nich jest zauważalnie zwiększona odporność na wszelkiego rodzaju przeziębienia czy infekcje. Nic zatem dziwnego, że morsowaniem stopniowo zaczynają interesować się nawet ludzie, dla których zima to zdecydowanie najmniej lubiana pora roku.
Co tydzień jest mniej więcej czterdzieści osób, czterdzieści pięćdziesiąt osób. To jest taka grupa, można powiedzieć, już stałych naszych fanów tej aktywności fizycznej. Także myślę, że ta grupa się zwiększa. Co tydzień jest coraz więcej.
Spotkania członków klubu Winter Swimmers odbywają się co niedziela przy nieporęckim molo. Początek zajęć, czyli intensywna grupowa rozgrzewka, jest o godzinie dwunastej trzydzieści, ale już to, kiedy się one zakończą, zależy wyłącznie od samych uczestników.